Gazetka promocyjna Aldi dostępna od 22 do 27 grudnia. Znajdziemy wiele promocyjnych produktów, które przydadzą się na święta. Szeroki wybór świeżych warzyw i owoców w obniżonych cenach. Znajdziemy warzywa i owoce sezonowe, a także te, które są dostępne przez cały rok. Duże promocje na ryby, a także mięso. W promocji znajdziemy także świąteczne ciasta i słodkie przekąski. Nie zabrakło także wędlin, pasztetów czy parówek. Duże promocje przygotowano także na dziale nabiał. Taniej kupimy m.in. sery czy jogurty.
Promocje Aldi to idealny moment, by uzupełnić swoją spiżarnię w produkty, które mogą znajdować się w niej troszkę dłużej, takie jak produkty w puszkach czy na przykład warzywa konserwowe. W niskich cenach znajdziemy także słodycze, czekoladę, czekoladki, ciasteczka, wafelki, batoniki czy cukierki. Nie zabrakło także promocji na słone przekąski. Duży wybór ciastek i wafelków. W promocji znajdziemy też szeroki wybór aromatycznych kaw czy herbat, tak by każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Nie zabrakło także produktów, które przydadzą się w gospodarstwie domowym. Są to artykuły higieniczne czy produkty do sprzątania. Aldi przygotowało także ofertę na nowy rok.
W obniżonych cenach znajdziemy także odzież zimową, męską i damską. Taniej kupimy także różne sprzęty, takie jak odkurzacz, lampki czy mopy. Aldi przygotowało także promocje na różne tekstylia. Znajdziemy także produkty, które przydadzą się w kuchni. Subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych promocji.